Cześć wszystkim, z tej strony Freya. Witam Was w pierwszym odcinku pierwszej serii na moim kanale z gry The Sims 4. Seria będzie nosić tytuł Nadnaturalny świat. Będzie to challenge, w którym będziemy ogrywać po kolei wszystkie nadnaturalne postacie. Jest to wyzwanie, którego nie jestem autorką. Myślę, że to jest warto to zaznaczyć. No i co? W pierwszym odcinku chciałabym Wam przedstawić głównego bohatera, pokazać jego dom, troszeczkę wyjaśnić zasady, co i jak, całą historię Wam nakreślić. Dopiero w drugim odcinku będzie już rozgrywka. Także zacznijmy sobie, najpierw wejdziemy sobie do kasa, pokażę Wam naszego głównego bohatera. Pierwszy raz w ogóle w mojej grze zacznę grać facetem. Zazwyczaj chyba większość ludzi tak ma, że zaczynają raczej dziewczyną grać, simką niż simem. Nie wiem, dlaczego tak się zdecydowałam, nie pytajcie, po prostu stwierdziłam, że zaczynamy sobie grać simem. Przedstawiam Wam Franka Moore. Frank jest geniuszem, jest samotnikiem i jest niezrównoważony. Ta cecha wynika z zasad do tego wyzwania, które właśnie może zaraz Wam przeczytam. Pokrótce takie najważniejsze rzeczy. Cała treść tych celi, które musimy osiągnąć, będzie w opisie do tego filmu, także możecie sobie tam zajrzeć i przeczytać. Dobrze. Musimy mieć sima, płeć dowolna, wiek musi być młody, dorosły. Sim musi mieć cechę szalony, aspiracja mózgowiec, zalecane otoczenie przez autora to jest Oaza albo Stranger Ville. My będziemy mieszkać w Stranger Ville. Nigdy tam jeszcze nie prowadziłam żadnej swojej rozgrywki, więc stwierdziłam, że to jest fajny moment, ponieważ naukowiec, który wierzy w nadnaturalne postacie, Stranger Ville też jest takim dziwnym otoczeniem, dziwne rzeczy się tam dzieją, więc stwierdziłam, że fajnie się to będzie łączyć. No, tak jak już powiedziałam, kariera naukowiec na 10. poziom musimy wbić. Dopiero wtedy będziemy mogli zbudować rakietę i polecieć na planetę kosmitów, na to Sixem, czy nie wiem, jak to się <laughs> nazywa.
Nie będę próbować więcej razy tego wymówić. Musimy poślubić kosmitę. Możemy mieć maks 3 dzieci i tylko kosmita może dalej dziedziczyć, czyli że w drugim pokoleniu możemy grać tylko kosmitą. I rozwód jest niedozwolony. To są cele, które są autorstwa tamtej osoby. To nie są moje cele. Teraz ja dopisałam jeszcze jedną rzecz, aby zebrać całą kolekcję wydruków kosmicznych, bo to też nam w jakiś sposób urozmaici i troszeczkę utrudni rozgrywkę. No i zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą, w której chciałabym, żebyście wy mi doradzili. Otóż zastanawiałam się, czy nie dodać jeszcze takiego warunku, żeby nasz sim osiągnął jakiś tam stopień sławy. Powiedzmy, że 2 gwiazdki. Dopiero wtedy, jak będzie miał tą sławę, będzie mógł wylecieć w kosmos. Wytłumaczę Wam może dlaczego tak pomyślałam, ponieważ no, wydaje mi się, że byle komu polecieć do kosmosu się nie pozwala. Dlatego bardziej realnie może wyszłoby tak, że dopiero może polecieć do kosmosu ktoś taki już sławny, ktoś, ktoś, kto się czymś zaszczycił, coś osiągnął większego, tak? Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Nie wiem, czy to dodać, bo to już by nam mocno utrudniło, bo z tego, co się kiedyś bawiłam tą sławą, to się dość ciężko wybija, jak się nie jest aktorem. Także nie wiem. Chciałabym właśnie, żebyście mi napisali w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy dodajemy to do naszej rozgrywki, czy też nie, bo mi to jest w sumie obojętne. No nie wiem, zdecydujcie o tym wy. Ja się po prostu dostosuję. No i oczywiście wszelkie inne rady, porady, czy jakieś rzeczy, które mogłabym dodać do tej rozgrywki. Oczywiście mile, mile widziane. Chętnie poczytam Wasze pomysły i może coś mi się akurat tak spodoba, że dodam to do naszych zasad tego wyzwania. Czekam po prostu na Wasze komentarze i tyle. Dobrze, chyba wszystko powiedziałam, jeżeli chodzi o nasze zasady tego wyzwania. I tyle. Czyli tak, będziemy grać naukowcem, szalonym naukowcem.
I mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić przy tej serii. No, ma już tutaj, przepraszam, że się tak jąkam, ale to jest pierwsze w życiu moje nagranie, więc postaram się, żeby było z dnia na dzień coraz lepiej. Dobrze, nasz Frank jest oczywiście mózgowcem, tak jak nakazuje to wyzwanie. Jest geniuszem, samotnikiem i niezrównoważonym. Frank przeprowadził się do Stranger Ville po tym, jak stwierdził, że on ma dosyć, że no nikt go nie rozumie, tak, bo on od dzieciństwa bardzo interesował się takimi postaciami nadnaturalnymi, w ogóle tym światem, a najbardziej właśnie kosmitami i to na nich miał jakby największą obsesję. Żebyście widzieli jego pokój w dzieciństwie, jaki miał pokój, no po prostu wszędzie, gdzie nie spojrzeć, to kosmici, kosmos i w ogóle wszystko, co z tym związane. Tylko że jego rodzina i w ogóle ludzie spośród jego środowiska nie bardzo to rozumieli. Dla nich to było niepojęte, że można tak bardzo wierzyć w coś, co według nich jest kompletnie nierealne, co jest kompletnie niemożliwe. Ale on uparty, zawzięty bardzo, no nie dawał za wygraną i cały czas się upierał, że on to udowodni, on to zrobi. Jego rodzice kompletnie go w tym nie wspierali. On jest jedynakiem i przez to jego rodzice po prostu mieli już zaplanowane jego całe życie. Mieli po prostu takie wymagania wobec niego, których on nie bardzo chciał spełniać, no bo miał swój pomysł na życie. Dlatego w któregoś dnia po prostu zdecydował, że dosyć tego, kończy z tym, przeprowadza się. Jego rodzice zupełnie nic nie wiedzieli, ich nie było w domu w ogóle, uciekł z domu, wziął tam trochę pieniędzy, uciekł z domu i przeprowadził się do Stranger Ville, do tego otoczenia, ponieważ no raczej jego rodzice tam nie zawędrują, bo to nie są ich w ogóle, nie jest miejsce, gdzie oni by chętnie przyjeżdżali, chociaż sądzę, że się domyślają, gdzie on mieszka, ale nie sądzę, żeby przyjechali do niego go odwiedzić. Po prostu są zawiedzeni swoim synem, że on no, sprawił im jednak ból, uciekając z domu, tak? A więc tak się przedstawia nasz sim. Nasz Frank, muszę w ogóle się nauczyć tego imienia, <laughs> bo będę mówić się, zatrzymywać przy jego imieniu i patrzeć, czy dobrze mówię. Taki jest jego strój, pierwszy strój codzienny.
Taki jest drugi. Frank ma raczej luźny styl, nie jest jakimś wielkim elegantem. Na luzie, na wygodnie, no wiadomo, żeby się fajnie, prosto, przyjemnie tworzyło różne wynalazki, żeby było po prostu wygodnie. To jest jego strój wizytowy, zwykły taki, nic wielkiego, no na jakieś ważne spotkania musi być jakoś ładnie ubrany. Sportowy strój, on za sportem raczej średnio, chociaż jego wygląd może tego nie pokazuje, ale ze sportem raczej średnio się lubią z Frankiem. Do snu, proszę bardzo, taki strój. Strój imprezowy, bardzo mi się podobają w ogóle te okulary. Strasznie mi się podoba on w tych okularach, bo bez okularów jakoś tak super nie. Chociaż, no nie wiem, jakoś bardziej mi się ten sim podoba w okularach, więc zostawiłam mu te okulary. Możecie też mi napisać, co o tym myślicie, czy Wam się to podoba, czy nie. To jest do pływania strój. Tutaj mamy na ciepłą pogodę i drugi strój na ciepłą pogodę. Ten mi się strasznie podoba. Strasznie lubię tę koszulę. Tę koszulę z bluzką, no nie wiem jak to nazwać. I strój na zimno. Na razie taki, ale jeszcze mu chyba dodam jakiś taki no, z czapką, z rękawiczkami, jak pójdziemy do jakiegoś innego otoczenia, żeby po prostu jakoś wyglądał na tle zasp śniegu, <laughs> a nie tak na letniaka, żebym tak powiedziała. Tak, jeżeli chodzi o to, czy ja gram z modami, czy bez, jeżeli no, mam mody, tylko mam skina, takiego, który się nakłada po prostu od razu, ja go nie nakładam w ogóle. Gdzieś czytałam jego nazwę taką oficjalną, ale nie wiem, nie pamiętam teraz, jak się te skiny nazywają. No po prostu pobrałam taki i zdecydowałam, że będzie taki i teraz ja nie muszę tutaj nic wybierać w karnacji czy gdzieś, tylko on automatycznie się wszystkim simom nakłada. No i oczy. I oczy ma z modów. Jeszcze co, no to ja mam mody takie bardziej makijaże, właśnie oczy i skin. Żadnych włosów, ubrań z modów nie mam, na razie nie będę miała, może mi się to zmieni. Kiedyś miałam, ale zaczęła mi gra źle chodzić i po prostu stwierdziłam, że nie ma sensu na razie.
No i z modów to nic więcej. Ani modów w kasie za dużo nie mam, tylko takie, które troszeczkę uładniają, upiększają tych simów. No a w budowie w ogóle nie mam modów, także w trybie budowania kompletnie modów u mnie nie znajdziecie. Chociaż zastanawiam się nad pobraniem jakichś takich, nie wiem, ścian, podłóg, nie że mebli od razu Bóg wie czego, nie chcę zawalać gry, ale właśnie jakieś takie małe rzeczy, czy jakiś rekolor czegoś, może by się to przydało, ale nie wiem, zobaczymy, jak to będzie, bo zawsze wydaje mi się, że mody troszeczkę urozmaicają rozgrywkę, ale z drugiej strony można też pokazać ludziom, można Wam pokazać, jak można fajnie grać bez modów, jak da się ułożyć, stworzyć postać bez posiadania modów. No nie wiem, jak Wy to myślicie. Napiszcie mi, dajcie mi znać, co myślicie o naszym Franku. Mam nadzieję, że Wam się podoba. A teraz przejdziemy sobie szybko do pokazania jego domu. Frank przeprowadził się do Stranger Ville, mieszka tutaj, na tym polu kempingowym. No i oczywiście kupił sobie przyczepę kempingową. Niestety no za dużo pieniędzy to on nie zabrał z domu, przez co no ta przyczepa wygląda jak wygląda. Nie jest zbyt piękna, trochę będzie wymagała remontu, trochę wkładu pieniędzy będzie trzeba w nią włożyć, ale damy radę. Zaraz Wam ją pokażę, niech się tylko wczyta. Nie chcę już cięcia robić, bo się dopiero uczę i nie wiem, czy umiem. <laughs> Tak szczerze Wam powiem, że no nie wiem, czy mi to wyjdzie. Jak będzie się długo ładować, to po prostu to wytnę. Postaram się to jakoś ładnie zrobić, chociaż miejcie to na uwadze, że ja się dopiero uczę, no to jest pierwszy film. Także nie wszystko może być jeszcze tak, jakbym ja sobie nawet wyobrażała. Proszę bardzo, to jest jego stara przyczepa kempingowa. No, przyznajcie, że no nie jest zbyt pięknie, ja też wielką budowniczynią nie jestem, nie umiem budować. No ale stwierdziłam, że bardzo chcę do moich serii sama, w miarę możliwości sama budować domy dla moich simów. Bo wcześniej, zanim założyłam kanał, to po prostu brałam galerię, pobierałam i z galerii brałam, tylko zmieniałam w tych domach wnętrza według siebie, a całe bryły, wszystko było przeze mnie brane z galerii od ludzi. Ale na kanał chciałabym sama to tworzyć.
Zobaczymy, jak mi to będzie szło. No, na siłę też nie będę nic robiła, no bo chciałabym, żeby to jednak jakoś ładnie wyglądało. Dobrze. To jest nasza przyczepa kempingowa. Wnętrze nie jest piękne, nie będzie na razie piękne. Musimy sobie na nie zarobić. Pełno jakichś przetarć, jakichś, no tutaj jakieś gazety. No nie wygląda to ładnie. Ktoś naprawdę zostawił w strasznym stanie tą przyczepę. I tu muszę Wam tak zrobić, tak wygląda łazienka. Ta ściana jest zielona, znaczy żółta, bo to jest żółty, to powinien być żółty. A dlaczego ona tu wygląda jak czarne? Nie to. To ja nie wiem. No ale tu jest to sam kolor. Nie mam pojęcia. Niech tak na razie zostanie. Także no widzicie, nie jest zbyt ładnie, ale będziemy sobie powoli zarabiać i będziemy to ulepszać, udoskonalać. Myślę, że później jak ja to będę zmieniać, to już to mało będzie wyglądać jak przyczepa kempingowa. No ale zobaczymy, bo ja bym to jeszcze później poszerzyła. Planuję też zrobić jakąś piwnicę, taką tajną piwnicę szalonego naukowca, nie? Wiecie, o co chodzi. No. Także no, mamy naszego bohatera. Niedługo pojawi się drugi odcinek z tej serii. Już zaczniemy wtedy rozgrywkę na poważnie, będziemy już grać i rozwijać naszą postać. Mam nadzieję, że Wam to przypasuje, że Wam się to spodoba i że będziecie razem ze mną przechodzić to wyzwanie. Zachęcam Was bardzo serdecznie do komentarzy, do podpowiedzi. Bardzo chętnie nauczę się czegoś od Was. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, jak to zawsze się mówi na YouTubie. Bardzo mi na tym zależy, chciałabym tak na poważnie z tym zacząć, dlatego proszę Was o to, żebyście mnie też wspierali w tym. Czekam na Wasze komentarze. No i co, do następnego filmu. Dzięki, cześć!